No witajcie kochani, tradycyjnie w drodze w Bory Tucholskie. Moi drodzy, dzisiaj jest szóstego listopada, godzina dziewiąta czterdzieści. No niestety dzisiaj w warunkach klimatycznych odmiennych od ostatniego grzybobrania. Minęło pięć dni od ostatniego razu, kiedy byłem w lesie. Dzisiaj mamy niestety dwa stopnie w tej chwili, a w nocy pokazywało nawet minus jeden. Także nie czego się spodziewać w lesie. W każdym bądź razie jadę, sprawdzę, spragniony po podróży służbowej. Nie mogłem się już doczekać. Także jedziemy, nie przedłużam, słuchajcie. Widzimy się na miejscu w lesie. Do zobaczenia. Hej.
Moi drodzy, <clears throat> punkt kontrolny numer jeden. I jak na razie nic. Liści jakby przybyło od ostatniego razu. Także nie ułatwia to zadania. No nic. Trzeba iść w kolejne miejsce, próbować. No moi drodzy, powiem tak. Chodzę już od gdzieś około pół godziny. Nie ma ani jednego grzyba. Poza jakimiś tam przerośniętymi. Dzisiejsze grzybobranie to jest kwestia honoru. Znalezienie tego chociaż jednego. No nic, trzeba szukać. Chodzę po tym lesie niczym dziewczynka we mgle.
Oto rezultat dotychczas, czyli nic się nie zmieniło. No nic, ale jestem na razie na początku mojej wędrówki dzisiejszej, więc jeszcze nie skreślam tego dnia dzisiejszego. Dla przypomnienia powiem, że w zeszłym roku, dokładnie czternastego listopada, dzień przed moimi urodzinami, nazbierałem piękny kosz. Dokładnie taki koszyk pełen prawdziwków i to maluszków. Także mam cichą nadzieję, że i w tym roku to się powtórzy. To jest taki właśnie moment teraz, taki przełomowy, kiedy jest taki przestój teraz chwilowy w lesie z grzybami. Coś tam się pokazuje od czasu do czasu, ale jest szansa, że jeszcze sypnie tak troszkę. Może nie za wiele, ale tak na koniec, jak to w zeszłym roku było. Bo w zeszłym roku prawdziwki były do końca listopada. No nic, idziemy szukać dalej. szóstego listopada, moi drodzy. Listopadowy, zimny, mglisty dzień. Po niespełna godzinie spacerowania po lesie, machaniem koszykiem, w końcu jest ten pierwszy honor grzybiarza uratowany, moi drodzy. Piękne. Muszę wam powiedzieć, że te listopadowe prawdziwki, mimo tego, że ich jest bardzo mało, to one są takie wyjątkowe, nie? Wyjątkowe naprawdę. Trafiają się takie piękne okazy. Jestem na moim kolejnym miejscu, na tak zwanej górce. No i tu mamy jednego. I tuż obok jest drugi, taki wywinięty już do góry. Ale nie ma z czego wybierać, szanowni Państwo.
Zaraz udaję się na tak zwane miejsce borowika sosnowego. Zobaczymy, co tam coś jest. Przepiękne opieńki, zobaczcie. Mhm. Tu jeszcze są. Przepiękne. Ja generalnie opieniek za dużo nie robię, ale sobie wezmę w tym roku ze dwa słoiczki. Chociaż no ten to się tutaj tak odkrył, jakby chciał, żebym go zabrał stąd. Taki se. Liści nie obyło, moi drodzy.
Zobaczcie, jaki piękny ceglastoporek. Przepiękne one są. Ale ja ich nie zbieram. Ponoć są rzadkie to grzyby w naszym kraju. Pojawiają się już późną jesienią. Żeby je przyrządzić, trzeba je długo obgotowywać, inaczej są trujące. Ale uważane za wielu jako jeden z najlepszych borowików.
No moi drodzy, jestem na moim kolejnym miejscu ulubionym, tak zwanym Garby. Byłem ciekawy, jak tu wygląda sytuacja. No i widzę, moi drodzy, pierwszego pięknego prawdziwka. Jest to przedostatnie miejsce dzisiaj. Nie ma sensu dalej chodzić. Trzeba jeszcze przeczekać trochę. Chyba udało mi się znaleźć kolejnego. Spójrzcie. Mhm. No i jest przepiękny nagroda za to marznięcie tutaj, bo ciepło nie jest. Ła! Zobaczcie. Liści przybyło, jest jeszcze gorzej niż ostatnim razem. No ale to już końcówka tych liści, potem się zrolują i będzie lepiej widać. Trzeba jeszcze przeczekać. Chyliłem się, aby zawiązać buta. Patrzę i proszę bardzo, moi drodzy. Ale ładny. No. Ła. No przepiękny. Pierwszorzędny okaz. Ale ładny. No właśnie, to miejsce, to miejsce jest zawsze zaskakujące. Trafił się jeszcze młodziu, młodziak. No. Proszę, proszę. No i na wyjściu z tego miejsca, bo już wychodzę stąd. Tutaj nie do wzięcia, spleśniały. A ten Półgrzyb. Może ten będzie ładniejszy. No. Ten tak. Mhm. Żebym zobaczył kolejnego. Tak. Oho. Ale ładny. No, piękny. Na wzgórzu, moi drodzy, stoi on i on. No, ten fajny. Mhm. To ostatnie miejsce na dzisiaj. Obejdę sobie tutaj to wszystko i czas wracać. No i to uwielbiam najbardziej. Na koniec, jak zwykle, jak trzeba iść do domu, to, moi drodzy, zaczyna się. Tutaj znalazłem, słuchajcie, jednego, ale taki już nie wiem, czy on zmarł, czy jak. Tu jest drugi w podobnym stanie. Jest zdrowy, ale jest jakby przymarznięty. Albo po prostu coś się z nim stało innego. Więc idę sobie tak tutaj z krajem lasu. Jak mówię, były te dwa. No to szukamy powolutku i zobaczcie. Ledwo go dostrzegłem, bo był przysypany tą ziemią, tak? Oczyśćmy go. O, proszę bardzo.
Na zakończenie dzisiejszego grzybobrania. No chyba że coś po drodze jeszcze się znajdzie, bo idę w tą stronę, ale to się zobaczy. No i tak jak mówiłem, coraz bliżej auta, gdy człowiek zaczyna kierować się do domu, to bory tucholskie zaczynają swoje gierki ze mną i nie chcę wypuścić z lasu. Tam widzę coś jeszcze, wypatrzyłem teraz. Oho, jest, ale piękny. O Boże, ale numer. Zobaczcie tego. O. I co teraz? Chętnie by się jeszcze zostało, ale niestety robi się szybko ciemno. Jest już prawie piętnasta godzina. Trzy godziny w lesie. Jezus, jaka piętnasta, co ja mówię? czternasta godzina. Trzy godziny ponad w lesie. Ciężkie poszukiwania w tych liściach, ale z sukcesem. Na koniec jeszcze skusiłem się zajrzeć w miejsce podgrzybkowe. Na razie jeden i raczej chyba więcej tutaj nie będzie. Ale jeszcze tutaj chwilę pochodzę. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle na dzisiaj. Jest już szaro, dzień bardzo krótki. Podsumowanie dzisiejszego grzybobrania. Więc tak, początek był nieciekawy, ale później już było coraz lepiej. No i w końcu udało się, mimo wszystko, że jest to taka pora roku już i klimat, temperatura niezbyt korzystna dla grzybków, udało się zebrać jeszcze ponad pół kosza prawdziwków. Słuchajcie, to jest ten moment, kiedy trzeba sobie uczciwie już powiedzieć, że sezon grzybowy niestety, ale dobiega końca. Oczywiście ja jeszcze w lesie zawitam za borowikami, za prawdziwkami. W zeszłym roku zbierałem do połowy listopada, więc to się nie zmieni. Także na pewno się jeszcze zobaczymy, jeśli chodzi o grzybki. A tyle udało się, moi drodzy, uzbierać. Zobaczcie sami. Piękne prabuski. Las nie puszczał, jak zwykle na koniec nie chciał mnie puścić. Tradycja, jak to w Borach Tucholskich bywa.
No. No dobra, moi drodzy. Nie przedłużam, czas wracać. Tradycyjnie, jak się filmik podobał, łapka w górę. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się i do następnego razu. Hej.